No dobrze. Myślę, że już wystarczy tych wykupów. Witajcie w kolejnym odcinku. Strasznie się cieszę, że znowu możemy być tutaj razem i chcę Wam dzisiaj zaprezentować test takiej oto maseczki, którą można zdobyć na chińskim rynku AliExpress albo na jakimkolwiek chińskim rynku, ale udało mi się także znaleźć to na naszym polskim sklepie, na aukcji, która się nazywa Allegro. Jesteście ciekaw, co ta maseczka potrafi? No to zobaczcie mój test. Oto i ona. Maska, która na chińskim rynku nazywa się najzwyczajniej w świecie Shining Up Mask. Za chwilę Wam rozpakuję pudełko i zobaczymy, co jest w środku. Jak widać, mamy wspomnianą maskę, mamy też instrukcję obsługi w języku angielskim. Co jeszcze mamy pod maską? A, mamy kabel do ładowania maski. Maskę można zdobyć w dwóch wersjach. Pierwsza wersja to jest za pomocą baterii ładowalnej, a także za pomocą akumulatorków, czyli słynnych paluszków. Co jeszcze nam się tutaj powinno rzucić w oczy? To na pewno to, że mamy miejsce na nasze oczy, żebyśmy mogli w ogóle cokolwiek widzieć przez tą wspomnianą maskę. U mnie panuje taka zasada i tę zasadę zalecam Wam stosować tak samo, czyli kiedy kupujecie produkt elektroniczny na chińskim rynku, który posiada wbudowaną baterię, to zawsze ładujcie takie urządzenie do pełna. Tak na wszelki wypadek, w razie gdyby coś nie działało, to zawsze będzie podstawa do złożenia reklamacji. No dobrze, to do pełni szczęścia potrzebujemy jeszcze naszego telefonu komórkowego i zainstalowanej aplikacji pod nazwą Shining Mask. Kiedy już będziemy gotów, to uruchamiamy aplikację i włączamy naszą maskę.
I teraz jak już to zrobimy, to teraz należy sprawdzić, czy jest maska, dodać ją i wybrać. Jak widać, połączenie z maską jest bezproblemowe. Musimy wyjść i od tej chwili nasza zabawa się zaczyna. Przejdziemy sobie teraz przez te wszystkie funkcje, które tutaj widzimy w naszej aplikacji. Pierwsze, co tutaj mamy na widoku, to na dole mamy poziom jasności. Możemy sobie wyregulować na maksa, albo możemy sobie ściemnić w zależności od tego, gdzie jesteśmy. Następna rzecz, no to tutaj początek naszej zabawy to jest właśnie wybór wzorów. We wbudowanej galerii, jak widzicie, mamy albo animowane tutaj wzory. Możemy też przejść na nieruchome wzory. Przejdę na chwilę do animowanych. No i jeżeli zmienię, to w masce zmiana zaczyna już natychmiast działać. Jak widać, wzorów jest bardzo dużo. Tak naprawdę do wyboru, do koloru. Mamy też słynne oczy. Albo możemy wybrać coś groźniejszego. Jak wiecie, Halloween tuż, tuż. No i tutaj się nam kończy galeria wbudowana z animowanymi tutaj wzorami na maskę. A jak przejdziemy na statyczne wzory, no to jest tego też od groma i trochę. Co ciekawe, można też znaleźć wzory, które też się pojawiają jako maski świecące, ale nie są to takie maski LEDowe, jak tutaj ten produkt Wam prezentuję. Te wzory, które widzicie, widzicie, też są dostępne do kupienia w sklepie internetowym. Czy to chińskim, czy na Allegro, nie ma znaczenia. O, nawet mamy tutaj słynne postacie znane.
O, nawet z filmu Krzyk, o ile dobrze pamiętam tytuł. Jest też słynny Jason. No i tutaj mamy koniec. Jeżeli przejdziemy do sekcji D I Y, to tutaj możemy albo dodać sobie materiał, który już mamy zapisany w telefonie, albo możemy zrobić zdjęcie. A teraz odłożymy na chwilę maskę na bok, żeby sprawdzić, jak wyjdzie nam zdjęcie zrobione aparatem w telefonie, żeby później wysłać je do naszej maski. Wcześniej sobie, y, zapisałem i wydrukowałem taką oto moją ulubioną postać. Jest to nikt inny jak Terminator model T osiemset. Zrobimy teraz sobie zdjęcie. Pewnie tutaj widzicie na wyświetlaczu, mamy tutaj dookoła obwódkę, która sugeruje nam, aby zrobić zdjęcie twarzy dopasowane do tej obwódki. Spróbuję teraz to zrobić. Może tak będzie lepiej. Hmm, może tak. Jak widzicie, mamy tutaj pierwszą wadę, ponieważ ja zrobiłem zdjęcie dosłownie na środku, a tutaj nie wiadomo z jakiego powodu mamy lekko przesunięte w lewo. Spróbujemy teraz to dopasować, żeby było w miarę możliwości dobrze. Dobrze, mamy to. Tutaj nie należy się sugerować miniaturką, ponieważ w rzeczywistości na masce na pewno będzie inaczej. Mam przynajmniej taką nadzieję. No i na koniec, jak już zrobimy zdjęcie, to zapisujemy. Aplikacja wysyła zdjęcie do maski. No i zobaczmy, jak to wyszło. Szczerze powiedziawszy, chyba nie jest źle, ale jeżeli się postaramy, to na pewno możemy to zrobić zdecydowanie lepiej. Dobrze, powrócimy do menu głównego i przejdziemy teraz do następnej funkcji, jaką jest muzyka.
I tutaj mamy dwie możliwości. Możemy odtworzyć muzykę, którą posiadamy w pamięci telefonu, albo jest też druga bardzo ciekawa funkcja, mikrofon, czyli może maska za pomocą mikrofonu, który jest prawdopodobnie tutaj z przodu, maska może nasłuchiwać, co jest w tej chwili grane i na jej podstawie dostosować swoją maskę do muzyki. To jest oczywiście korektor graficzny. Puścimy sobie teraz jakąś muzykę. Troszkę zgłośnię. No dobra, skupmy się na tym. Jak widzicie, muzyka leci. Można wybrać sobie inne wzory, które są tutaj już wstępnie przygotowane przez producenta. Jak dla mnie ta funkcja jest naprawdę przydatna, a zwłaszcza jak już idziemy sobie na imprezę, wybieramy sobie mikrofon, no i wtedy możemy szaleć, szaleć na całego. No i tutaj widzę, że już się chyba powtarzają. Tak, to już było. Oczywiście to nie jest szczyt możliwości tej maski. Teraz przejdziemy do następnej części, jaką jest wprowadzanie tekstu. No i tak jak tutaj widzimy, możemy sobie wprowadzić jakiś tekst. Wprowadzamy tutaj. Jak widzicie, polskie znaki też na szczęście są obsługiwane. Możemy sobie ustawić jakiś kolor do tego, co mamy. Oczywiście już przy następnym tekście. Możemy sobie też dodać różne symbole, jak widzicie. Damy sobie buźkę. Zatwierdzimy. Może jeszcze zanim tego, to sprawdzę, czy to teraz działa, czy dopiero w momencie. A, to działa w taki sposób. No dobrze.
No i tutaj jedyny minus jest taki, że tego tekstu nie możemy skasować pojedynczo, więc kasujemy albo całość, albo nic nie kasujemy. No dobra, niech tak zostanie. Wciśniemy OK i wysyłam napis do maski. Jak widać, napis jest. Oczywiście tutaj ten tryb na dole, który widzicie, to jest tryb nieruchomy. Możemy też sobie jakieś efekty wprowadzić do tego już, co mamy, albo tu w tle jakiś akcent świąteczny, albo inny. No jak widać, jest tego trochę. Tło w innym kolorze, czy tekst może cały w innym kolorze. A, czyli jednak można tutaj to zrobić. Wygląda to bardzo ciekawie, ale jeszcze przechodząc do animacji, oczywiście można animować. I tak jak tutaj widzicie, tekst sobie tutaj leci z prawej strony do lewej. Możemy też zrobić drugą stronę i możemy jeszcze zrobić mrugający tekst. Ale tutaj trzeba uważać, ponieważ yy, jak widzicie, miejsce na znaki jest tutaj mocno ograniczone, więc trzeba tutaj zrobić to wszystko z rozwagą. No i z powrotem tak jak było. Bardzo przydatne, prawda? No i ostatnia funkcja, jaką tutaj możemy wybrać, to ona już tak naprawdę nam się pojawiła w tymże miejscu, czyli D I Y. Możemy wrócić właśnie do miejsca, gdzie albo dodajemy sobie obrazek z pamięci wbudowanej telefonu, albo robimy zdjęcie, albo przechodzimy do tej galerii, co było, i mamy tutaj naszego słynnego, hmm, może i Terminatora. Teraz to już naprawdę zwątpiłem. I tak naprawdę to już jest wszystko, na co stać naszą maskę. Czas pracy na baterii tutaj producent deklaruje dwanaście godzin. Nie udało mi się jeszcze wypróbować tej maski przez ten czas, więc na chwilę obecną zostaje mi tylko wierzyć im na słowo.
I to tyle, jeżeli chodzi o test tej oto maski. Robi wrażenie, prawda? Taka niby sobie maska, a jednak kryje w sobie tutaj bardzo ciekawe funkcje, które można wykorzystać nie tylko podczas imprezy Halloween, ale także na zwykłej dyskotece. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, który zawiera w sobie dreszczyk emocji, to polecam zasubskrybować ten kanał, żeby śledzić kolejne moje odcinki. I w ten oto sposób otwieram cykl testów, które będę publikował w osobnej playliście na tym kanale. Ja się już z Wami żegnam, jako że zbliża się już impreza Halloween, to ja idę pozbierać z moją córką jak najwięcej cukierków dzięki tej oto masce. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się!